Witam was serdecznie z tej strony Remix, to jest kolejny odcinek z Europy Uniwersalis 4 i właśnie stoczyliśmy tą bitwę z Krymem, czy bitwę, w sumie tu nie było żadnej bitwy, po prostu w nich weszliśmy i ich przejęliśmy, więc żadna z tego bitwa. Ale tak, zajęliśmy im jakieś tam tereny, w sumie nie jakieś, bo aż 3, bo i nawet 4, nie pamiętam, czy to było moje, czy nie. Nie, to nie było moje, ale unrest tutaj się zwiększa, więc trzeba tutaj zwiększyć im autonomię. Wiem, że to się wiąże z kosztami oczywiście tymi, że zwiększając im autonomię, tracimy przychód. Tracimy przychód z tej prowincji, ale ta autonomia będzie sobie pomału rosła, więc hajs prędzej czy później wróci. Mamy hajs na minusie, minus złoty 50. Więc usuniemy wszystkie forty. Zobaczymy, jak będzie hajs. Teraz. No nie pieprzcie mi, że tylko 50 groszy się zmniejszył. Słabo w cholerę. To wszystko przez to, że taką armię stworzyłem. Teraz będzie lepiej. Na razie nie prowadzimy wojen, więc to się przyda. Jakoby. Jednak byśmy wypowiedzieli im wojnę, byśmy mieli wojnę z Uzbekiem i Timurydami. Tymurydami. Oni są tutaj, więc to są w chuj daleko, więc Razań jesteśmy w stanie wciągnąć. I to nawet jedną armią. Czyli Patras. Zasuwaj. Fajnie by było chociażby ich zwasalizować. Ruska kultura, no trzeba ich skasować. Ich trzeba po prostu, trzeba ich skasować. Mamy dwóch dyplomatów, tak? Dobra. Czy tutaj wasalizacja już wchodzi? Nie wchodzi jeszcze. Co tutaj jest? Kurwa, nie chcę, żeby Zigniadasz zginął. Już wolę chyba prestiż stracić, dobra. Militarny zaraz powinien wpaść. Technologia militarna. Za ile to będzie? 620. No to trochę jeszcze mam za mało. Okej. Długo nie czekając, wypowiadamy im wojnę. O kurwa. Shit, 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 shit. Stop, stop, stop. Halt, halt, halt. Zwiększamy armię. Zwiększamy. Znaczy stawiamy forty. I idziemy się w sumie lać, bo nie spodziewałem się, że... O, nawet dobry generał. Że Złota Horda się dołączy do wojny.
Tego, żebym się nie spodziewał. Jak jeszcze Moskwa się do niej dołączy, to już jest po mnie. Nie, jakieś gówna się do niego dołączały. Jedynym tutaj chyba wrogiem teraz będzie właśnie Złota Horda. Ale no kurde, jak wy to mogliście przegrać? Jakim kurwa cudem w ogóle? Przecież płacę wam, nie? Co jest? Obydwie armie dostały w pierdol od 10 tysięcy ludzi. To się nie godzi. To się kurwa nie godzi. Polsko. Call to arms. Why? Ja pierdolę, wiedziałem, że coś spierdolę. Zachciało mi się jebanego razania. Dobra, idziemy to odbić. Trzeba skasować te wojska. Mam 21 tysięcy ludzi. Jakim cudem my to przepieprzamy? No dawaj. No jak wy to... Kurwa, dołączcie do nich szybko, bo... Nie wierzę. Dobra, za drugim razem wam się udało. Świetnie po prostu. Co jest z tą Złotą Hordą, że ona taka silna jest? Timurydzi jeszcze. Tatarzy mi tu się wpierdalają. Nie. Nie, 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 nie. Dlaczego ja to zrobiłem? Nie. Przecież zapomniałem, że oni są... Tak to jest, jak się kurwa nie pomyśli. Co kurwa? Ja wam nic nie oddam. O kurwa, hajsu też nie chcecie, widzę. Co? Nie. Tak, my się nie poddamy. Brońcie się, kurwa, przez rzekę przyszli. Dawać, kostka dobrze losuje, dobrze losuje kostka. Jest. Coś w końcu dla nas. Ej, zostawcie krzyżacy Rygę.
Dobra, super, nie mamy manpowera. Idziemy na Razań. Trzymają 40 tysięcy ludzi. Gdyby udało nam się, kurde, zająć. No, jakieś części właśnie. O, kasa, kasa. Z tej hordy, żeby White Peace chociaż był, no. Kurwa, dostałem złoto i zaraz muszę oddać. No ja pierdolę. Co to ma być? Ale zajmujcie to. Wezmę sobie nawet super szybkie tempo. Punkciki na razie idą w moją stronę. Jak zajmę ten fort, to będzie skok dla mnie. O właśnie, 10%. Dobra, zmniejszymy sobie teraz. Dlaczego jest taki duży rebel uprising? Co jest z wami? 8 unrestu tylko przecież, no ej. Kurwa rewolta, no zajebiście. Muszę najebać najemników teraz. Już nie mam wyjścia. Pauza. Muszę drugą armię stworzyć z najemników. Jeszcze trochę koni. Ja pierdolę, już nie mam hajsu. Pożyczek trochę napierdolimy chyba. Dwie rewolty. Po prostu kurwa genialnie. O shit. Dołączajcie szybko. No dawaj. Dobra, chuj, że tam przez rzekę przeleźliśmy, ale...
Dobra, Złota Hordo. White Pisik. Dobra? Dobra. Okej, spokój między naszymi krajami. My tu mamy bunty, wy też pewnie macie tam pewne problemy. Te rebelianty chcą mi kurde przejąć. Fort. Dobra, jest militarny czwórka. W końcu. Teraz piątkę jak najszybciej trzeba wbić. Idziemy teraz gospodarczo, w dupie. Wyciągamy najemników. Kasujemy ich. Dobra. Mamy też 6000, idziemy do Kijowa. I tak, militarny jest. Dyplomatyczny. Czy mi się dyplomatyczny przyda? Przez jakiś czas na pewno. Stabilizacja kosztów. Inflacja, redukcja. Produkcja zwiększymy. Co ja go wybrałem już padł? O co chodzi? Dobra, kory, dawać, dawać, dawać kory. Dobra, jak z hajsem. Jak stoimy? 10 naturę. Naturę. Za dużo. Za dużo total waru, za dużo. Dobra. Nowogród. Was już kurwa nie ma. Zostaliście zjedzeni po prostu. Ryga. No w końcu będziemy tymi wasalami czy nie? Bo ja już nie wiem, jak to z wami wygląda. Polska, ej, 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 przecież my się lubimy. Do dwusetki musi być. Trus się niedługo skończy nam z Krymem, więc na tym się bardziej skupimy. Zajmiemy sobie Kuban i Tyn. Oczywiście dopiero wtedy, gdy uzbieram nam się na manpower, trochę hajsu. Nasz księciunio. Przechodzimy na chrześcijaństwo. A to nas trochę kosztuje. Dobra, jakieś budynki. Handel w Kijowie, przykładowo 7 oraz 6 tutaj. Nie wiem, co to jest za frakcja. Jediskan. Frakcja, prowincja oczywiście. No.
200 tu, 200 tam. Aha, czyli w Rydze już więcej się nie da. Jest w końcu wasalizacja. Cudownie. To teraz za 10 lat będziemy mogli ich aneksować. Czyli po prostu wsiąkniemy ich do naszego imperium. Tylko lepiej byłoby zrobić pierw porządek z Łotwą. Krzyżowcy nas trochę przestają lubić. Polacy. Elegancko. Otomani. To byłby silny sojusznik. A Szwecja. Potrzebuję kogoś, kto by się przyłączył do wojny, bo te same gałgany to niby coś. Niby idą, a niby nie idą i gówno z tego wynika zawsze. Wojna z Guarkuru i Trebizondem, dobra. No trzeba coś z tą Moskwą zrobić, bo już ten napisik jest gruby. To są już grubasy. Mamy spory power projection 35 aż. I nam rośnie właśnie fajnie stosunki do rywali. Nasze prowincje krymskie są lepiej, po prostu im się lepiej żyje, ale oczywiście to wszystko maleje co rok. No i oczywiście morale, wszystko co do wojska to nam ładnie rośnie. Aha, musimy mieć 50 power projection, żeby dostawać plus 1 każdej technologii administracyjnej, dyplomatycznej i militarnej, tak co właśnie miesiąc. Bądź właśnie nie wiem, co miesiąc? Na pewno co miesiąc to jest tak, co miesiąc. Dobra, claim chyba wylazł już. No. Ty, no dobra. Technologia następna wejdzie za 600, więc to jest masa czasu, masa. Ponieważ dostajemy 5 military power na miesiąc, więc potrzebowałbym Około 7 miesięcy na to, żeby mieć lepszą technologię wojskową. To jest za dużo czasu, za dużo. Więc my się przygotujemy do następnej wojny. No nie możemy tak po prostu czekać i patrzeć, jak nam się Moskwa rozwija. Musimy działać. Teraz możemy sobie pójść w technologię administracyjną. Czy tam, no, w technologię administracyjną. I dzięki temu mamy budynki nowe. A mianowicie świątynię. Świątynię zwiększą nam miesięczny przychód. Jak widzimy na ekranie, plus 23 najlepiej można wyciągnąć, czyli pewnie tam, gdzie nasz księciunio poszedł nawracać. Dobra, ile tu jest? 27. To myślę, że jak wszystkich tu wyślę, to będzie nadal git. Przyspieszymy sobie jeszcze szybciej, bo teraz będziemy się przygotowywać do wojny, to trochę może potrwać. To mamy 15 tysięcy. W sumie to w zupełności chyba wystarczy. Trus mi się z nimi skończył, tak? A nie, w 64 dopiero, Boże. Niech im będzie. Dobra, tutaj na piątkę wkraczamy. Okej, trusy poschodziły z Tatarów. Ale że z Krymem jeszcze nie z las, no przecież to była moja pierwsza wojna. Dobra, ze Szwecją się lubimy. Niech będzie ten sojusz. Zaraz się też z nimi umówimy. Świetnie. No. Dobra, Papal Influence. 64. No troszkę jeszcze będzie. Ale tym wojskiem przynajmniej ich pokonamy bez problemu. Moskwa. Nawet mi się nie chce z nimi polepszyć stosunków. O, świetnie, świetnie, świetnie. Trus się skończył. Do nich dołączą Noga i do nas Polska. Wojna to twardo, nie będziemy się pierdolić. Nawet nie wiem, czy Polskę będziemy wzywać do wojny. Noga jest nieźle oddalony od nas, nie wiadomo, czy nawet przez Złota Horda ich przepuści.
O kurwa, Teodoro. Właśnie, Teodoro. To jeszcze możemy dwie pieczenie na jednym ogniu mieć. Załatwimy Teodorczyków i zajmiemy sobie ich stolicę. Military. Manpower, manpower. Dobra. Krym jest na medium. Dobra, Kuban oblężony. Teodoro oblężone. A, to są ich wasale. Fucking. Musimy to odzyskać. Ten forcik. Żeby większy war score był, żeby mógł jakoś takich wciągnąć lepiej. Z tym Teodoro najlepiej. A mamy dużo kasy. Widzę, że ładnie nazbieraliśmy. A dobra, nie teraz. O, już widzimy, jaki ładny złoty ptaszek, złoty pokój, czyli coś chcą nam dać. Ale my chcemy Teodoro, to i to. W sumie fajnie by było, gdybyś się oddał już cały, ale dobra, zostawimy wam to. I całą kasiorkę. Łącznie zabraliśmy im 20, 38 war score'a. No to wtedy Azara powinno też pójść, ale dobra. Już nie będziemy tacy. Przyjmujcie. Dobrze, fajnie. Jaki tu jest development? Wow. Repay. Jeżeli jakąś pożyczkę w ogóle wziąłem, bo tak jakoś mi się nie przypomina. A tu mamy 9 developmentu, 9, 9, 8. No to nawet ujdą w tłoku te prowincje.
Weźmiemy, skorujemy. Wszystko ładnie. Tutaj krymskie bunty zaraz będą, więc trzeba się przygotować. Nowy rywal. Krym zniknął, więc teraz możemy wziąć jakiegoś innego przeciwnika. Przykładowo Tatarzy na przykład. Ok. My tutaj teraz czekamy na wybuch buntu. O właśnie. O właśnie. Rebel ortodoksów. No świetnie, nie ma buntu. Kto padł? Ten tutaj ziomek. Jaka technologia militarna, tak jest. Dawać nowe jednostki. Ej, nie, to tak nie zapieprzajmy. Ester Militia. Świetnie. Teraz można walczyć. Co tam jeszcze? Budynki, budynki. Świątynia. Nie dokończyliśmy naszej budowy. O, tutaj plus 28. Przyjemnie. Tu plus 20. Tu też plus 20. W Krymie też plus 20. Ogólnie fajnie, fajnie, bogato. I zaraz będziemy tworzyć armię, która... Właśnie trzeba sprawdzić, jak stoimy z armią. Trzeba obczaić Złotą Hordę. Złota Horda ma 15 tysięcy ludzi. Moskwa 36. Coraz gorzej. Wiecie co, ja z wami chyba jednak nie będę tutaj jakoś współpracował. Jesteście do dupy po prostu. Tutaj ty by się tak wcisnąć? Tylko że my właśnie z nimi nie graniczymy, to jest ten problem. Przecież nie no, graniczymy. Kuban jest zajęty. No to czemu rebelianci mi to zajęli? Tak w ogóle a propos. Krym, dawać mi tu przejście. Bo was zjem do końca.
Musimy odzyskać Kuban. Wy jesteście wasalem Złotej Hordy też. Boże, wszyscy są wasalami Złotej Hordy. Dobra, nowa armia w produkcji. Musimy mieć więcej wojska niż Moskwa. No, wtedy możemy rzucić się na Złotą Hordę, która ma te 15 tysięcy wojska, ale ona ma również fakeny tego dwóch wasali. Circasie i Razań i coś tam jeszcze, i Uzbek, i Tatarzy jeszcze tam dołączają. No po prostu masa. Co chcesz, dobrze płacę im. Wszystko do Kijowa. No, jeszcze ty, żołnierzu. Ty żołnierzu razy 1000. To. Za dużo aliansów. Z wami co ja mam? Aha, claim. Chodzi o to pewnie. 16, 35 tysięcy wojska. No myślę, że to powinno wystarczyć na Złotą Hordę, więc to zrobimy już na następnym odcinku. Wyklejmujemy jeszcze do końca te trzy prowincje Złotej Hordy i zaatakujemy ich. Nas. My. Tak. Na razie trzymajcie się, do zobaczenia. Bywajcie. Yo.